Dodge Challenger z roku dwa tysiące piętnastego z niewielką szkodą prawej strony. Uszkodzony mamy tutaj błotnik, delikatnie przerysowane drzwi oraz tylny błotnik. Dodge występowały w silnikach trzy sześć V sześć o mocy trzysta pięć koni, pięć siedem, taki jak mamy tutaj zamontowany, o mocy trzystu siedemdziesięciu dwóch koni, e, sześć cztery V osiem o mocy czterysta osiemdziesiąt pięć koni i najmocniejszy sześć dwa V osiem siedemset siedem koni. Auto w statusie run and drive, czyli jeżdżące, odpalające, z przebiegiem osiemdziesiąt jeden tysięcy mil. W aucie mamy już wymontowane tylne lampy, wysłane do przerobienia, tak żeby auto spełniało wszystkie europejskie wymogi. Interesuje Ciebie taki Dodge? Roczniki dwa tysiące piętnaście dwa tysiące siedemnaście jesteśmy w stanie sprowadzić od pięćdziesięciu tysięcy złotych pod dom. Nowsze roczniki jak najbardziej również sprowadzamy. Jeżeli jesteś zainteresowany, napisz do nas w komentarzu, na pewno się odezwiemy.